Święto Flagi drugiego maja uczcili harcerze Sieradzkiego Hufca Z H P. Krótka uroczystość w strugach deszczu rozpoczęła się w południe. Wzięli w niej udział przedstawiciele Urzędu Miasta, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Sieradzkiego Hufca. Harcerze przygotowali dwudziestometrową flagę, którą wnieśli na most wantowy nad rzeką Wartą. Odegrano także hymn państwowy.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Z uwagi na pogodę flaga nie zawisła na pylonie mostu, jak początkowo planowano. Reżim sanitarny nie pozwolił także na spotkanie w szerszym gronie i przemarsz ulicami miasta.
Ze względu na warunki atmosferyczne, no, ten wymiar i tak skromny musiał być ograniczony ze względu na bezpieczeństwo, więc nie udało się powiesić flagi na pylonie mostu tutaj w Sieradzu. Również miał być tutaj z nami dron, który gdzieś to wejście nasze to miał sfilmować, no niestety też, też ze względu na pogodę to się nie udało. No ale myślę, że Sieradz pamięta o Dniu Flagi i co roku chcemy kultywować tą tradycję. Dlatego dzisiaj, mimo tych warunków atmosferycznych, spotkaliśmy się tutaj i tym akcentem chcieliśmy uczcić ten dzień i przypomnieć tutaj mieszkańcom i wszystkim, że te barwy biało-czerwone są z nami i muszą być w naszych sercach i w naszym otoczeniu. Musimy, musimy tutaj je eksponować i być dumni z, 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 z tych naszych symboli.